Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. Jeszcze chciałbym tylko pozdrowić z tych dwóch nowych wspierających, bardzo serdecznie was pozdrawiam oraz dziękuję za wspieranie tego kanału. Jeżeli również chcielibyście wesprzeć kanał, to klikacie ten przycisk niebieski wesprzyj i wspieracie po prostu. No i co, lecimy dalej z odcinkiem. Jak wiecie, kiedyś YouTube zaokrąglił liczbę subskrypcji do pełnych, no i wszystkie liczniki subskrypcji się po prostu zepsuły, jak widzicie. No ale jest jednak sposób na to, aby subskrypcje, które ustawicie sobie na live'ie w OBS-ie, pokazywały nie tylko pełne, a gdy na przykład macie 1221 subskrypcji, ktoś do subskrypcji, to pójdzie o jedno do góry, będzie animacja, a nie tak jak to YouTube normalnie zrobił, czyli że co 10 albo co 100 albo co 1000, zależy ile macie subskrypcji, się to wszystko pokazuje do góry. A więc dobra, zacznijmy od tego, że jak widzicie, jesteśmy na moim kanale. No i dobra, więc zacznijmy od tego, że musimy sobie wpisać Social Blade wtyczka, po czym wchodzimy sobie tutaj w to. Oczywiście link do tego będziecie mieli w opisie, jeżeli nie zapomnę, jeżeli zapomnę, to przypomnijcie mi. Klikamy sobie tutaj dodaj do Chroma, ja tutaj akurat korzystam z Opera GX, więc tutaj mam dodaj do Opera. Klikamy sobie to tak czy siak, instalujecie sobie, włączacie to i gdy to wszystko zrobicie, to sobie oczywiście możemy pozamykać. Wchodzicie sobie na swoim kanale tutaj na górze i klikacie sobie tutaj YouTube Studio. Po czym jak widzicie, tutaj się wam wyświetli po lewej stronie taka zakładka między panelem a treściami. Klikacie sobie w to i jak widzicie, tutaj macie normalny licznik. By the way, dziękuję wam za prawie 3000 subskrypcji. Te subskrypcje lecą jak burza, więc zostawcie subika teraz, ponieważ lecimy do końca roku po 3000, to jest po prostu niesamowite, jak to idzie, więc bardzo wam serdecznie dziękuję. Ok, i to ogólnie podskakuje co jedną subskrypcję. Jest animacja tutaj właśnie przejścia, tutaj mamy taki mini wykres. Ok, za chwilkę wam pokażę animację ogólnie tego, jak to się wszystko zmienia, bo ma to swoją właśnie animację. Ale co najważniejsze, mamy coś takiego jak Streamer Mode. Co to znaczy? Gdy sobie w to klikniemy, jak widzicie, jest tutaj zielone tło z tyłu. I to ogólnie pozwala na przykład w OBS-ie wyciąć po prostu to całe i licznik normalnie działa i jest przezroczysty. I przezroczyste jest tło, co jest najważniejsze. Żeby do tego powrócić, to klikamy sobie strzałkę do tyłu. Ok, no i to tak naprawdę było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby nie pominąć nowych filmów. No i co? Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!